Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj zabójca, nadal trzysta dziewięćdziesiąty poziom, nadal legendarny dungeon. Ale to nic, bo najważniejsze jest to, że idziemy cały czas do przodu. Brakuje nam jeszcze około miliarda expa do poziomu, ale od jutra, jak to widzicie, to już od dzisiaj jest event expika i będzie trwało aż cztery dni, więc tutaj na pewno levele polecą, więc bardzo jestem z tego szczęśliwy. Na pewno musimy ogarnąć sobie postacie. Zobaczmy, ile nam tutaj brakuje do pokonania kolejnego etapu, czyli drugiego legendarnego przedmiotu. No dość sporo, jesteśmy na trzydziestym drugim pomieszczeniu na sto. Jeśli chodzi o klejnot losu, no to nie mieliśmy naprawdę nic ciekawego, więc musieliśmy wziąć obrażenia od potworów, się zmniejszają i nie mamy ucieczek tak naprawdę, więc musimy tutaj walczyć, więc im więcej mamy zdrowia, tym lepiej. Ale najpierw zobaczmy, co jest na plakacie. Trzy piwa w karczmie, więc to na pewno sobie bez problemu zrobimy. Od jutra prawdopodobnie też będą sterylne sedesy, ale my mamy jeszcze trochę tych epików, więc możemy sobie tutaj nawet dzisiaj jednego spuścić. E, takie budki dostałem, punkty życia sześć procent, prawie sześćset statystyk, e, więc nawet przyzwoite, ulepszyłem sobie je razy dziesięć. No i czekamy na kolejne e, dobre rzeczy. Tą broń sobie tutaj schowam, bo zapomniałem ją schować. To zostawiamy tutaj. Te buty czekają, aż będą buty oczywiście u wiedźmy, bo trochę tych butów tutaj mamy. Aż cztery pary. Mamy też trzy pary pasów i trzy pary pierścionków, więc miło by było, gdyby w końcu coś wiedźma od nas chciała z tych rzeczy, no bo byśmy się troszeczkę opróżnili. Zróbmy sobie ataki w pupilach, właściwie to jeden atak. Tu jeszcze od jutra będziemy łapać w drzewia. Ciekawy jestem, jak będzie wyglądał event na, te, na to łapanie pupili, no bo mamy trochę do złapania. Więc ciekawe, jakiego pupila nam wylosuje, czy to jednego tylko pupila będziemy mogli złapać przez cały ten czterodniowy event, czy więcej. Wszystko się okaże już niedługo. No jedynie tutaj na zabójcy mamy do złapania jakiegoś pupila, no bo przecież na magu mamy skończone wszystkie, nawet karmienia, na wojowniku mamy wszystko złapane, więc najbardziej oczekujemy tutaj właśnie na tej postaci tego eventu.
Udało się wygrać, więc to najważniejsze. Jeśli to nie będzie Zawisza, to będę też spoko, zadowolony, bo to jest piątek trzynastego, czyli trzynastego maja ma być właśnie piątek trzynastego, więc to dosyć szybko sobie złapiemy. Jeśli chodzi tutaj właśnie Zielone Świątki, można by było pomyśleć, żeby to był ten pupil, no ewentualnie właśnie urodziny Shakesa, czyli czerwiec, żeby był troszkę szybciej dla nas, to bym się wcale nie pogniewał. No i dobra, to mamy ogarnięte. Idziemy dalej. Jakaś arenka. Niech będzie powiedzmy ten przeciwnik. Niestety nie udało się wygrać. Szkoda, bo byśmy już praktycznie kończyli sobie ataki. Tutaj dołączmy, zobaczmy, jak nam idzie hydra. Dzisiaj chyba zbijaliśmy czterogłową hydrę, albo nie wiem, albo mi się wydaje. A już pięciogłowa tak ładnie siada. No nie wiem, nie jestem przekonany do końca. Podobno właśnie teraz jest tak, że te pupile gildyjne można dowolnie szachować, zmieniać i wtedy ustawia się odpowiednia, odpowiedni atrybut siły pod hydrę. Więc ta hydra pięciogłowa jest zwiadowcą, więc ustawiliśmy zwiadowcę. No i ciekawy jestem, czy to podziała, bo podobno działa, ale ja tutaj jakoś na razie różnicy nie widzę. E, dobra, zróbmy tą awkę i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Po awce sobie pójdziemy na legendarny dungeonik, bo jeszcze parę te minut skorzystamy, może nam wskoczy jeden procent życia, było dziewięćdziesiąt cztery procent, więc jeśli będziemy na dziewięćdziesięciu pięciu procentach, to też będzie przyjemnie. Dycha za pięć milionów to trochę mało, weźmiemy siódemkę. Kurde, kolejny item, który nas troszkę, troszkę zapycha. E, niedobrze. A jak wygląda sytuacja z, z runami? Tak mi się wydaje, że dobrze by było to zresetować, więc zresetujmy. Rytuał odcinkowy spełnijmy i idziemy sobie tutaj dalej klikać. Bierzemy sobie tą siódemkę. Możecie dać znać, co sądzicie o meczach Ligi Mistrzów, jak wam się podobały. No, dla mnie jest dosyć spore zaskoczenie takie, że w półfinałach jest, są dwa zespoły hiszpańskie i dwa zespoły angielskie.
Więc znów no tak dziwnie, bo chyba w tamtym roku też tak było. Na pewno były dwa angielskie, ale czy dwa hiszpańskie też były w tamtym roku w półfinale, tego już kompletnie nie pamiętam. Jeśli ktoś pamięta i ma chęć tutaj powiedzieć, to niech napisze w komentarzu. Mm, dobra, my już praktycznie jesteśmy przy końcu pierwszego paska. No, tutaj się szybko tą mawkę robi, no bo jak widać na expa te misje dosyć długie często wybieramy. Więc kurde, kolejny item, ale to raczej będzie do sprzedania, bo to milion, to nie będę tego raczej trzymał na siłę. Weźmy tą piątkę. Ta dycha nie była warta tego, żeby ją wziąć. Tu bierzemy to. No i pierwszy pasek za nami. sześćdziesiąt pięć milionów. Zaraz odbierzemy też yy, premia do złota szesnaście, to jest dość słabe. Dobra, wyrzućmy te po milionie. Odbierzemy sobie plakat. Że tutaj dodatkowy expik wpada. Tu weźmiemy sobie dwójkę. Kolejny item, ale to jest na szczęście na rozmontowanie. Więc spoko, tu jest przyzwoita dycha, więc też bierzemy. No i znowu jakaś słaba dwójka i liczymy na coś dobrego. Tu bierzemy dwójkę. No tu zdecydowanie to. No średnie te misje, naprawdę średniawe. No tu tą dychę niestety musimy wziąć, taka tragiczna, my musimy ją brać. Szkoda. Bardzo szkoda. Od jutra znowu event pupili. Więc yy, dobrze by było coś złapać, żeby można było karmić. No na pewno będziemy karmić chyba wydrzewia, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że będziemy karmić tego wydrzewka w tej ziemi. No chyba że dadzą nam do złapania krapiera, to wtedy krapiera będziemy sobie łapać. No bo będzie mm, lepiej dla nas. Boże, mam nadzieję, że znowu mi nie wywali internetu, albo po prostu to jest błąd gry. Ale zobaczymy za chwilę, co tutaj się wydarzy. dwa pięćset z piątki. No, droga gro. Bardzo cię proszę, serwer nie odpowiada. Ojejku, widzimy się za sekundę, jak to się wszystko naprawi. Okidoki, mam nadzieję, że już powinno być ok, więc lecimy z tą ławeczką i zobaczymy, czy uda nam się przebrnąć przez nią dosyć sprawnie. E, dobra, ta dycha myślę, że może być ewentualnością jakąś. Tu bierzemy siódemkę, sto milionów przekroczone. Na razie jeszcze jako tako e, stoimy z tymi grzybami.
Chociaż no ostatnio nie mamy y, czasu nawet, żeby postarać się obejrzeć Lucky Coiny, czyli reklamy. To sobie do kociołka wrzucimy od razu. No jest ciężko. Okres przedświąteczny jest na pewno mega, mega ciężki dla mnie. No i podejrzewam, że dla wszystkich też, no ale staram się dla was tutaj jak najwięcej ogarnąć tych odcinków, żebyście mieli też co święta nawet oglądać, czy cokolwiek, bo czasami tak to jest. Także tutaj z mojej strony jest sporo tego. No i dopiero myślę, że zakończymy to po świętach. Takim, mam nadzieję, pełnym setem na wojowniku i na magu legendarnym. Ale czy to się uda? Tego nie wiem. Bardzo bym chciał. A tu bym chciał jeszcze jeden, jeszcze jeden run przejść na zabójcy, żeby mieć dwie legendy. Na razie jesteśmy na trzydziestym pokoju, ale przecież jeszcze ile nam zostało tych dni do końca? trzy dni i osiemnaście godzin. No może być ciężko. Jeśli dzisiaj nie przejdziemy za daleko, to na pewno będzie problem, żeby zdobyć drugą legendę tutaj. No ale zobaczymy, jak to będzie. Już za chwilę, czy dojdziemy daleko, czy też nie. Na pewno dostaliśmy śliwkę, co mnie bardzo cieszy, bo możemy dokarmić głębiona. I jeszcze jedna by się taka przydała, ale zobaczymy, czy ją dostaniemy. Jeszcze oczywiście mamy koło, e, więc trochę jeszcze przed nami e, tutaj roboty jest. Weźmiemy sobie tą dwójkę, już prawie sto pięćdziesiąt milionów. No tu siódemka niestety musi iść. Ta piątka była tak słaba, że chyba nikt by jej po prostu nie wziął w tym przypadku. O, dycha za jedenaście, no to gra nam trochę wynagrodziła. Chociaż tyle. To już chyba taki przedsmak eventu Expa, tak, tak coś czuję. Więc fajnie, że się taka misja trafiła. Tu weźmiemy to. O, kolejna broń. Kolejna broń, którą możemy sobie wrzucić do kociołka. Szkoda, że te bronie takie yy, słabe, jeśli chodzi o hajsiwo. Tu weźmiemy dychę i ustawimy sobie dwójkę przy okazji, fajnie. O, dwa za pięć. No to jest coś, co ja lubię. To jest coś, co ja lubię. Szkoda, że nie czerwona jeszcze na jakiegoś expa. Ale już nie będę wybrzydzał. Nie będę absolutnie wybrzydzał. Tu bierzemy dwójkę. Co byśmy tu jeszcze chcieli? Może tą siódemkę.
Co? No troll, same piątki. Bierzemy to. Dostaliśmy jeszcze jabłko. No tych jabłek też chyba mamy już od groma. osiemdziesiąt dwa, więc dość szybko będziemy tutaj karmić te nasze pupile. E, I co? Tutaj bierzemy to. Kopalnia klejnotów jutro na poziomie trzynastym się pojawi. Także też przyjemnie. Powolutku do, do przodu. Za chwilę mamy walkę na arenie. Ale jako że mamy już ogarnięte, mm, ogarniętą mawkę, to idziemy na koło. O ile przedmioty nam pozwolą. dwanaście milionów, piętnaście, piętnaście, ładnie. Może coś jeszcze, trzy grzybki. I śliwka, to też jest ok. I tyle. No także powiedzmy, że w miarę to koło przyzwoite, bo śliwka oczywiście wędruje tutaj. Dalej przebieramy się na sekundę, żeby zrobić atak na arenie. Mam nadzieję, że będzie ktoś przebrany dokładnie i mamy zrobione wszystkie ataki na arence. Tu możemy sobie już w zupełności poklikać na spokojnie naszego menadżerka. trzy dwieście, to lecimy teraz tu i za chwilę idziemy, wchodzimy do tego legendarnego dungeonka. trzydziesta druga komnata. Oby szczęście nam dopisało. I jeśli dojdziemy, jeśli przejdziemy bossa na pięćdziesiątym piętrze, to będę mega zadowolony. No ale podejrzewam, że zaraz dostaniemy jakąś trutkę na start i skończy się rumakowanie, jak to mówią. dwa dziewięćset. Zabójcze pułapki na trzy tysiące, jeszcze chwilę muszą poczekać. Ale to nic, poczekają. trzysta i trzy dwieście, trzy trzysta i tam będzie trzy czterysta, chociaż tu już możemy sobie kliknąć trzy trzysta. Dobra, tutaj lecimy dalej, trzy trzysta, tu trzy dwieście, trzy trzysta. Dlaczego nie mogę zrobić siedziska na trzy czterysta od razu? To jest ciekawe, bierzemy tak i to sobie dokończymy później. dwieście dwadzieścia sześć milionów. Na razie jeszcze idziemy tu. No i dokładnie przeskoczył nam jeszcze jeden procent, więc spoko, możemy wchodzić. No i fajny początek. Pamiętamy, że musimy się bić za każdym razem praktycznie, więc im więcej bitek, tym gorzej dla nas. Musimy też pilnować kluczy.
Dobrze, że tu pusto. No, siedem kluczy powinno nam wystarczyć. No ale zobaczymy, zobaczymy, no. Nie możemy unikać, to jest problem nasz. Dobra, jest mięśniaczek, więc to jest spoko. Więc lecimy z tym mięśniakiem przez te cztery pokoje. Dobra, no trzeba mięśniaka wykorzystać. Drzwi ofiarne, niestety. Tu idziemy w tą stronę, nie podnosimy go. Musimy się bić. Kurde, i teraz zginiemy, jeśli... Nie, dlaczego akurat tak, akurat w taki sposób nie chciałem zginąć. No trudno, czterdziesta szósta komnata, jutro będziemy wchodzić i starać się pokonać bossa. No trochę lipa. E, trochę lipa ta runa jest, no. Szkoda, że nie mamy tutaj tych ucieczek, no. No co zrobić. E, ale i tak wchodziłem na złym ekwipunku, więc dobrze, że nic nie dostałem. E, więc dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy do zrobienia? Rozdajmy te statystyki, bo z kości podejrzewam, że nic nie dostaniemy. E, więc atak na sądzącego trzydzieści pięć procent. Czy zadamy mu coś dzisiaj? dwa miliony. Fantastyczny wynik. Więc za dużo mu tutaj nie zrobiliśmy. Myślę, że możemy sobie tu już wartę ustawić na dziesięć godzin, niech będzie. Hmm, co dalej? Zaraz będzie walka pupili. To idziemy na kości. Co byśmy tu chcieli dostać? No te dusze ewentualnie. Chociaż też niekoniecznie. Bardziej klepsydry. Ewentualnie te odłamki, jakby się trafiły. Ale widzę, że gra dzisiaj jest dla mnie anty i nic mi tutaj nie da. Spróbujmy to złoto, chociaż milion złota, fantastic. Fantastiken, machen. Dobra, dwieście pięćdziesiąt odłamków jeszcze na pożegnanie. To może chociaż jeszcze pięć klepsydr. Fajne klepsydry. Yy, idziemy do podziemi, zaatakujmy Pikachu. Kolejne pięć ataków. pięćset sześć milionów dusz. Przyjemnie. Tym bardziej, że budujemy piętnasty, tak, piętnaste siedlisko trolli i zostaną nam gobliny, a potem lecimy już w kopalnię złota. E, tego przeciwnika i tak musimy potraktować mrokiem, a resztę raczej i tak przegramy, e, więc to już jest standard. Idziemy na walkę w portalu solo, czterdzieści dwa procent. Liczę, że dzisiaj zrobimy jakiś progres. Jesteśmy przebrani, więc go.
trzynaście milionów dwadzieścia cztery. No ładnie. Ładnie. Jeszcze jakiś krytyk? Szkoda, że nie ma krytyka, a za to on też krytował. Było czterdzieści dwa procent, mamy dwadzieścia sześć procent. No zbliżamy się, zbliżamy, ale bardzo mozolnie do tego końca portalu. No i lipa, lipa. Będzie ciężko z tym klejnotem losu tutaj dokończyć ten run. Trzy dni. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. W tym odcinku wydaje mi się, że to tyle, bo wszystko zrobiliśmy to, co mogliśmy. Także jeśli odcinek wam się podobał, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, no i subie, jeśli go jeszcze nie macie. Trzymajcie się cieplutko i na razie.